Świąteczny czas i zbliżający się nowy rok skłaniają do refleksji. To moment, gdy rozliczamy się z tego, co było i myślimy o przyszłości. Przez ostatnie kilka miesięcy pokazywaliśmy, jak wygląda proces rekrutacji do policji, co należy zrobić, aby zostać policjantem. To ponad dwadzieścia filmików mających wprowadzić Cię w policyjną tematykę. Będą kolejne. Stale jednak powraca pytanie, czy warto zostać policjantem? Jest nas blisko sto tysięcy funkcjonariuszy i każdy będzie miał tu zapewne swoją odpowiedź. Ja mogę jedynie wskazać Ci na te fakty, które są bezdyskusyjne i nie budzą wątpliwości. Służba w policji to stabilizacja. Gwarancja tego, że za pełnioną służbę otrzymasz wynagrodzenie. To kontakt z ludźmi, którzy potrzebują Twojej pomocy. Każdego dnia polscy policjanci podejmują blisko trzydzieści tysięcy interwencji. Dotyczą one wszelkich aspektów naszego życia i to od Twojego zaangażowania i determinacji będzie zależało poczucie bezpieczeństwa wśród obywateli. Często pytaliście, jak to jest, gdy człowiek nie zna sztuk walki, nie potrafi posługiwać się bronią, jest drobną dziewczyną czy też typem spokojnego mola książkowego. Spokojnie. Dla wszystkich z Was jest miejsce w policji. Trzeba mieć to coś, aby w stercie segregatorów odnaleźć ten jeden dokument, który otworzy Wam wrota do wykrycia dużej afery gospodarczej. I tu niepotrzebne są stalowe mięśnie. Aby osoby uczestniczące w wypadku samochodowym mogły uzyskać na przykład odszkodowanie, niezbędna jest rzetelnie wykonana dokumentacja na miejscu zdarzenia. Tu nie ma znaczenia, czy protokoły sporządzi drobna policjantka, czy jej kolega. Policja zajmuje się szerokim spektrum ludzkiego życia i Ty na pewno odnajdziesz tutaj swoje miejsce. Będziesz w stanie dać od siebie to, co masz najlepszego, a policja wykorzysta Twoje umiejętności, aby w pełni wypełnić nasze motto. Pomagamy i chronimy. Niech więc Twoim marzeniem na nowy rok będzie wstąpienie do policji. Zapraszamy.